Mamy wtorek, 18 sierpnia, godzina 13:23. Jesteśmy na placu Trynopolskim przy stacji kolejowej Warszawa Zacisze Wilno. Woda w kolektorze jest czysta, odfiltrowana, aczkolwiek widać unoszące się również elementy tej zawiesiny. Jeszcze lecą poszczególne takie, pływają takie kawałeczki małe, nieduże. Przybliżymy trochę na zoomie, żeby było widać. Niewielkie ilości odrywają się od ścian kolektora. Niemniej jednak widać, że woda jest już czysta. Czyli jeśli dzisiaj była emisja, to była w godzinach rannych. Warto również zauważyć, że woda jest rekordowo wysoka. Bardzo wysoka, około 80 cm głębokości to mamy w rurze. Cała prawie rura jest wypełniona wodą, także bardzo dużo wody jest dostarczane. No i również widać, że bardzo duże ilości piany stoją pod kolektorem. Już zwracałem uwagę na tą pianę. Trudno powiedzieć, co to jest, czy to jest chlor dodawany do tego, co się leje kolektorem, czy to jakieś próby ozonowania, czy też chemia domowa. No nie, bez pogłębionych analiz nie będziemy w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Woda z kolektora podawana jest w tym momencie, jest już mechanicznie odfiltrowana. Natomiast niestety to wszystko, co tu stoi, to jest co chwila nowe. To jest nowe. I duże ilości piany. Tej piany kiedyś nie było, teraz jest ta piana dodawana, jakieś chemikalia, nie wiem co to jest. No ale o tym już mówiłem, nie dojdziemy. Stoją tutaj kupy, czyli tak zwane związki żelaza. No wiadomo, że w kupie są związki żelaza, więc jak ktoś twierdzi, że to są związki żelaza, to trudno mu zarzucić kłamstwo. Co najwyżej można powiedzieć, że jest to swego rodzaju eufemizm. Proszę bardzo, płyną tu związki żelaza. Związki żelaza płyną. Dobrze. Ileż tutaj tego jest, Boże święte. Niestety, patrząc w stronę kładki, zauważymy tego jeszcze więcej, proszę Państwa. Po emisji pana nie było najprawdopodobniej, bo gdyby był, to wszystko by to roztrzepał, przepchnął w dół. Natomiast kiedy kolektor zrzucił towar, wszystko stoi tutaj na drodze do kładki i jest nietknięte, nieruszone. Więc pana nie było, żeby to miotełką, trzepaczką rozklepał, rozciapciał, rozdrobnił, utopił i w efekcie przepchnął w dół kanału. Na razie to stoi. Stoi sobie. Może coś na tym wyrośnie ciekawego.
Przejdziemy na kładeczkę. Jesteśmy na kładeczce. Tak jak mówiłem przed chwilą, widzimy, że tutaj stoją nietknięte ilości przemysłowe tego towaru całego. Związków żelaza oczywiście. No stoi towar, stoi towar, pana nie ma. Nie miał kto potopić, przetrzepać, rozetrzeć na mąkę i spuścić w dół. Także towar stoi. Zobaczmy, co od wschodniej strony. Jak zauważyliśmy, woda jest dzisiaj rekordowo wysoka na kolektorze. To też z tej przyczyny cofka od strony wschodniej również wypełniła się towarem. Towar zalega, gnije. Na powierzchni robią się różnorakie struktury mogące przypominać tęcze. No tak. A towaru jest dowoli. Dowoli. Ile kto chce. Nie zabraknie dla nikogo. Nie. Nie zabraknie. Przy ulicy Bukowieckiej natomiast możemy stwierdzić, że przepust jest w miarę przeczyszczony. W tym sensie, że flotat zalegający na powierzchni, te wszystkie kupy tutaj stojące zazwyczaj na belce, zostały spuszczone pod ulicę Bukowiecką, tam do rury. Tam są filtrowane i w dużej mierze zapewne w dół do kanału Bródnowskiego. Na belce nie ma zastoiska, aczkolwiek przed belką pojedyncze jakieś tam struktury się unoszą. Natomiast kilkadziesiąt metrów dalej widzimy, że do belki powoli dopływa towar. Zatem wygląda na to, że emisja była dzisiaj w godzinach rannych. Przez kilka godzin to sobie dryfowało po kanale i dopływa do belki już. Tak to wygląda. Jak dopłynie do belki, pan przyjdzie, otworzy deskę, spuści rów melioracyjny do kanału Bródnowskiego. Ślady tutaj mamy jakiejś intensywnej pracy, wczorajszej zapewne. Jeszcze nie doschło do końca, albo dzisiaj rano było coś robione. Zobaczmy, co poniżej Bukowieckiej. Poniżej Bukowieckiej możemy stwierdzić, że rzeczywiście była dolewka. Proszę bardzo. Zobaczmy tutaj. Widzimy, ileż to związków żelaza Państwo tutaj wypompowali. Proszę bardzo. Stoją związki żelaza. Pięknie.
Kanał Bródnowski musi przyjąć każdą ilość szamba. Nie ma tu nic do gadania. Co Państwo wleją kolektorem, to kanał przyjąć musi. Jak na razie przyjmuje, ale obawiam się, że w niedługim czasie przyroda podejmie walkę i upomni się o swoje. No. Podejdźmy na dół na kładkę jeszcze, tam poniżej torów kolejowych. Jesteśmy na kładce poniżej wiaduktu kolejowego. No tutaj jest tylko śmierć, proszę Państwa, nic więcej. Państwo się rozuchwalili dość mocno, bo o ile jeszcze w lipcu troszkę się pilnowali, w czerwcu dużo czyszczenia było, w lipcu jeszcze się pilnowali, to teraz już połowa sierpnia minęła. Państwo znowu zalali szambem, czyli tymi związkami żelaza, między innymi przybrzeżne trawy. Znowu zalali Państwo tutaj towarem wszystko. No a w kanale woda jaka jest, to widzimy. Dna praktycznie nie widać. Żółta zawiesina, czyli zmielone kupy, zmielone to, co stoi u góry. No. Wpuszczone do rury pod Bukowiecką, tam woda płynąca, podawana w dużych ilościach z kolektora. To wszystko wypłukuje, odrywa drobinki i efekt jest taki, jak widzimy. Kanał Bródnowski jest żółtą, gównianą strugą, pozbawioną jakiegokolwiek życia. Tak, widzimy, że Państwo już na bezczela pojechali, jak to się mówi. Tutaj kanał Bródnowski z kładki wygląda w zasadzie tak samo jak rów melioracyjny przy stacji kolejowej. Szambo stoi w dnie. To, co kolektorem zostało zrzucone, utrzymuje się tutaj w dużej ilości cały czas. No i cóż. Pamiętamy, kiedy rów melioracyjny był odpompowany, natychmiast się tu pojawiły stada cierników, okoń. Proszę Państwa, nie ma po tym ani śladu dzisiaj. Nie ma ani śladu. Martwe szambo płynie. Pod wiaduktem kolejowym widzimy, jak ta zapora z kamieni wygląda. Proszę Państwa, to wszystko jest wysmarowane szambem. Tak samo jak rów melioracyjny przy stacji kolejowej u góry. Czyli była dolewka i to taka dolewka, że gęste szambo płynęło przez cały kanał Bródnowski. Proszę Państwa, bo to wszystko jest nowe. Wymazane całe dno tym jest. Czyli widzimy, że to wszystko, co stało w rowie melioracyjnym wzdłuż torów, zostało spuszczone bez żadnej kozery do kanału Bródnowskiego. Popłynęło niżej. Pod urząd. Popłynęło pod urząd, proszę Państwa.